Witamy, witamy serdecznie. Łukasz Pawłowicz i Wojciech Sobieski. Jesteśmy dzisiaj, no, mieliśmy być wczoraj, w poniedziałek, ale wtorki nam się zdarzają. Tak jest właśnie i teraz. Zapraszamy do naszego programu. Wojtku, jak się czujesz? Jakieś przemyślenia? O, <laughs> biedactwo jeszcze.
Ale mam pytanie do ciebie.
Tak?
Czy ty wiesz, jaki dzisiaj jest dzień specjalny? Jaka dzisiaj jest święto nietypowe?
Wiem, a powiem ci, skąd wiem. Wiem po pierwsze z radia, a po drugie wiem z naszego portalu Wataha NO, że dzisiaj jest dzień czuwaka stolarza.
Dzień stolarza, tak, no jak to mówią, Polacy budują Norwegię, wśród wszystkich budujących jest całe mnóstwo stolarzy. Drodzy stolarze, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, tak jest, wszystkiego najlepszego. Zapraszamy do naszego programu. Dzisiejszy temat jest taki w zasadzie na czasie, bo już dostajemy rozliczenia podatkowe na Skatteetaten. Ktoś, kto wie, jak to zrobić, może dzień dobry Marta, może sobie sprawdzić każdy, czy już dostał rozliczenie, czy też jeszcze nie, a i te rozliczenia napływają sukcesywnie. No i mamy dwa w zasadzie artykuły. Ostatni artykuł, Wojtek, napisałeś dotyczący właśnie...
Nawet trzy, nawet trzy, nawet cztery.
Tak, nawet trzy. Ale dwa artykuły mamy w naszym programie. Przewodnik po odliczeniach ze Skatteetaten, jest to bardzo pomocne. Tutaj zachęcam Was do tego, abyście weszli sobie na ten artykuł i ten artykuł mówi o niczym innym, jak tylko właśnie o tym, w jaki sposób można sobie tutaj.
To znaczy tam jest taka sugestia, bo chodzi o to, że są pewne odliczenia, o których zdarza się zapomnieć, na przykład o dojazdach do pracy. I tam właśnie jest ta informacja, nie jest wyjaśnione dokładnie, jak to zrobić, bo to nie jest takie trudne, ale jest to takie przypomnienie.
Tak. Na Wataha NO również znajdziecie w wizytówkach. W tej chwili już są dwie firmy, jedną z nich jest eFremtid, drugą jest Topnor Regnskap. Jedna jest dla firm, druga jest dla firm i dla osób prywatnych. Możecie znaleźć kontakt. Jeżeli się nie wyświetlają w wizytówkach firm, wystarczy kliknąć zobacz więcej i tam mamy na przykładzie, możemy sobie to na przykładzie Topnoru, mówię, no tutaj przeczytać sobie, kim są ci ludzie, jakie to jest biuro Regnskap.
Czy to jest autoryzowane, czy nie, wszystkie informacje tutaj są, również kontakt, jakie usługi, blogi mają swoje własne u nas na stronie, także bardzo dużo można się dowiedzieć o rozliczeniach. Jest to w tej chwili szczególnie potrzebne ze względu na to, że no ciężko pracujemy wszyscy i jednak te podatki, które nadpłacamy, fajnie by było, żeby zostały jakby wrócone do kieszeni, gdzie należy.
No tak. Jeśli na przykład ktoś z Was wpłacił 500, 1000 koron na jakąś organizację, to ta kwota również powinna się znaleźć w całym zeznaniu podatkowym. Możecie to dokładnie sprawdzić. Jeśli taka kwota nie została umieszczona, wy z tym osobiście sami nie możecie nic zrobić. Możecie napisać do tej organizacji, która dostała od was pieniądze, aby oni to wysłali do Urzędu Podatkowego taką informację. Taka kwota również jest do rozliczenia.
Mhm. Również tak jak mówiłem już, artykuł, który mówi o rozliczeniach podatkowych, już to troszeczkę wcześniej było. Rozliczenie podatków w Norwegii, uzyskaj największy zwrot podatku właśnie z Norwegii. I tutaj kto to proponuje? No w tym artykule, to jest artykuł sponsorowany i dziękuję bardzo Efremtit za informacje wyczerpujące, bo w zasadzie tutaj mamy dosyć sporo informacji na ten temat, co, jak zrobić i również jest informacja do wizytówki, gdzie dowiemy się, ile kosztuje takie rozliczenie, bo to też jest ważne. Pamiętajmy również, że sam Skatteetaten nas rozliczy, możemy się z tym zgodzić i nic po prostu nie robić, mamy rozliczenie według Skatteetaten, natomiast nie zawsze wszystko uwzględniają i czasami jest warto poświęcić parę groszy, żeby dostać więcej.
No tak, zwłaszcza, że były osoby na przykład, które jeśli chodzi o dojazdy do pracy, jeszcze chyba 2 albo 3 lata temu nie łapały się na rozliczenie, na odpis, a właśnie rok czy 2 lata temu już się okazało, że jeśli można było to sprawdzić, czy się należą taki zwrot, czy się należy, można 30 chyba 7 kilometrów, to jest takie minimum chyba w jedną stronę, jeśli jest więcej niż 37 kilometrów do pracy, no to dostaniecie troszkę koronek z powrotem.
A paliwo jest drogie. Paliwo jest drogie, utrzymuje się.
Dokładnie.
Jest to taka parabola tych cen, bo to jest po 24, 25 koron. W środę i w poniedziałki zdarza się taniej, nawet za 18,50 można było kupić ostatnio.
To jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy.
No ale mimo wszystko jest to drogo i warto jakby nadpłatę pozyskać z powrotem.
Chcę jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy a propos rozliczeń podatkowych. Zamieściliśmy również artykuł związany z nieruchomościami. Tytuł artykułu: w ten sposób podatek od nieruchomości jest powiązany z wartością domu w zeznaniu podatkowym.
I tam dokładnie dowiecie się, o co chodzi. Jeszcze jest jedna sprawa związana z oszustwami, prawda, Łukaszu? I to jest
Tak, oszustwa, no to jest w tej chwili również na porządku dziennym i bardzo, bardzo ostrzegają wszystkie źródła, czy to policja, czy to Skatteetaten nawet sam, bo przychodzą ze Skatteetaten informacje z linkami, na które nie wchodzimy, bo Skatteetaten nie chce, żeby się ktoś logował, nie wysyła do nas informacji i zrób coś, tylko jeżeli mają coś faktycznie, no to jest to zrobione w taki sposób, że dzwonią do nas.
linków.
Ale możemy też dostać telefon od kogoś i musimy zwracać uwagi na linki, na jakie klikamy.
Mhm. To
Skatteetaten ma prosty link, jest napisane skatteetaten.no i to wszystko. I najlepiej, jeżeli dostaniemy jakąkolwiek informację, to po prostu wchodzimy bezpośrednio na tą stronę Skatteetaten i wtedy unikniemy tego oszustwa, dlatego że nie klikniemy tam na link, tylko nawet jeżeli rzeczywiście coś przyjdzie z tego biura, jakaś informacja, to wchodzimy sobie na swój skat, logujemy się za pośrednictwem właściwego linku, nie jesteśmy narażeni na to, że wchodzimy na inną stronę, bo te strony, które udają na przykład Skatteetaten, one są bardzo, bardzo dobrze podrobione i one wyglądają jak faktyczna strona skatu.
MinSide. Dokładnie, dokładnie. W naszym poście na facebookowej stronie możecie znaleźć taki post oszustwa, ostrzeżenie i przypomnienie od Skatteetaten. Tam jest link i Skatteetaten tam dokładnie pokazuje, jakie przykłady są właśnie oszustw SMS-owych czy mailowych. Tam jest też zdjęcie takie przykładowe, wszystko wygląda, cała strona na pierwszy rzut oka, tak jak właśnie główna strona Skatteetaten, a jednak jest pewien szczegół, czyli ten link to jest zupełnie coś innego.
Tak, słuchajcie, jeszcze tak odbiegając od tematu, zbliża się 25 maj, no i trudno byłoby nie powiedzieć, Klub Wagner GPL, Rockit i La Familia w Drammen, restauracja polska. 25 maja jest świetna impreza, tam będzie mnóstwo samochodów tuningowanych, będzie koncert zespołu Rockit. Niektórzy z Was zapewne mieli okazję słuchać ich muzyki, bo to jest zespół rockowy, oni potrafią przypieprzyć. Nieźle, naprawdę grają chłopaki niesamowicie. Ostatnio miałem okazję się z nimi spotkać właśnie na koncercie w Oslo, gdzie grała pani na gitarze. Szybko sprawdzam, co to była za pani. <laughs> Tak.
Kinga Głyk, na gitarze basowej nasza młoda jazzmenka. No, fantastyczne.
I tam się umówiliśmy też na 14, miałem być u chłopaków, no ale niestety no tutaj jest jakby odległości spore i nie dałem rady. Natomiast udostępniłem u nas na naszym fanpage'u Wataha Integration Forening ich zapowiedź i każdy, kto ma ochotę, zapraszamy. Myślę, że tam akurat 25 maja się zobaczymy, to jest niedaleko mnie, także to już jakby wynika z tego, że będę musiał obowiązkowo tam być. Będę chciał.
Także zapraszamy na ten koncert.
No,
Oczywiście dużo informacji związanych z imprezami również zobaczycie na stronie Wataha.no w zakładce wydarzenia. Tam w tej chwili napływają do nas wydarzenia, które będziemy w tej chwili tutaj zamieszczać i również każdy z Was może, jeżeli wie o jakimś wydarzeniu, czy też organizuje sam wydarzenie, fajnie by było, tutaj można sobie, jest takie coś jak dodaj wydarzenie, dodając wydarzenie po zalogowaniu normalnie, dodajecie wydarzenie, my się z Wami kontaktujemy, aby potwierdzić je i odpowiednio je stylizujemy pod SEO. Dlaczego pod SEO? Dlatego, żeby jak najwięcej osób się o tym mogło dowiedzieć, a SEO mamy tutaj naprawdę na najwyższym poziomie. Ostatnio u nas również był Rudy. Rudy, słuchajcie, Rudy wredny brodacz. Fantastyczny gościu. Niedługo będzie się Radek już był wcześniej, jak zdobył Mistrzostwo Norwegii w brodzie. Teraz zdobył Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w Łodzi około 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu już będzie. Niesamowita postać, słuchajcie, warto śledzić jego poczynania. My również będziemy śledzili i będziemy was informowali, co się dzieje. No nasza Polonia naprawdę robi show, robi show. Gość jest normalnym zjadaczem chleba, słuchajcie, pracuje sobie na dźwigu, na wysokości, no i stanął na wysokości zadania, które sobie wyznaczył, no i po pierwsze jest cały czas mistrzem Norwegii, jeżeli chodzi o brodę, a po drugie jest międzynarodowym mistrzem Polski. I również jest artykuł o tym, a niedługo pojawi się fajny materiał filmowy, który również zamieścimy na naszym fanpage'u. Tak, Wojtku, co tam jeszcze mamy?
Czyli jest mistrzu, czyli jest mistrzu. To ja chciałbym powiedzieć, że w ostatnim czasie też pojawiają się artykuły z cyklu Zwiedzamy Norwegię z Watahą. Chciałbym Wam podziękować, bo jeden z naszych postów dzięki temu oczywiście, że udostępniacie, uzyskał oglądalność na poziomie ponad 50 tysięcy. Jest wiele oczywiście innych postów, które też mają dosyć dużą oglądalność, ale tak, zwiedzamy Norwegię. To jest cykl artykułów, niektóre pojawiły się już jakiś czas temu na naszym portalu Wataha NO, niektóre pojawiły się właśnie teraz świeże. Jeden z nich jest Norwegia, Oslo, fiordy, natura, atrakcje, jakie czekają, bo sezon turystyczny się zbliża, zapewne planujecie jakieś wycieczki lub wybieracie się na przykład na wakacje w Norwegię. Śledźcie naszą stronę, bo tam pojawiają się ciekawe artykuły, na przykład co to jest Allemannsretten, czyli integralna część kultury i tradycji Norwegii. Pisaliśmy o tym, gdzie szukać inspiracji do celów na wędrówek w Norwegii.
Allemannsretten to co to będzie? To jest jakiś regulamin dla wszystkich ludzi?
Tak, to jest takie prawo, które dotyczy nas tutaj wszystkich mieszkających w Norwegii. Gdzie szukać inspiracji do celów wędrówek, czyli na przykład możecie się dowiedzieć z tego artykułu, O aplikacjach na przykład darmowych, które pomogą Wam złapać kierunek dobry. Ale chcemy też powiedzieć, bo Łukasz, wspomniałeś o wydarzeniach, chcemy też powiedzieć, że takim wydarzeniem może być na przykład sytuacja, kiedy grupa ludzi skrzyknie się na przykład pod Gaustatoppen i wejdą sobie razem grupą na tą fantastyczną górę i mogą zdać relację oczywiście na Wataha NO, a wcześniej mogą zapowiedzieć, że słuchajcie, zbierzmy się pod Gaustatoppen i chodźmy tam razem.
Tak, można coś takiego zrobić. My nawet już myśleliśmy o tym, Wojtku, wcześniej i być może dlaczego nie? Fajnie jest tam latem, piękna sceneria, piękny jest tutaj, jeżeli chodzi o powietrze, to jest niesamowite. Ja tutaj mam zaszczyt być, radio ma tutaj naszą siedzibę, także jest fajnie. A niedługo, a nawet już prawie, zaczynają się lub zaczęły się gdzieniegdzie porządki. Porządki, jeżeli chodzi o wiosnę, wiosna idzie, słuchajcie, jest coraz fajniej, coraz więcej deszczu będzie niedługo, także też dzieje się na ulicach to, co co roku, czyli sprzątanie po wysypanych kamieniach, które służyły do tego, aby bezpiecznie czy to chodzić po chodnikach, czy to jeździć po ulicy. No więc zaczyna się kurzenie, także będzie tego sporo. To trwa około miesiąca, tam do 17 maja mi się wydaje, że już się wyrobią, bo tak zazwyczaj jest, że do 17 maja już chcą mieć czyściutko, żeby te pochody, które idą, żeby szły, żeby było na tip-top. Wracając jeszcze do podatków, bo o podatkach dzisiejszy program, taki jakby główny temat naszego programu, no to jeszcze raz. Na Wataha NO znajdziecie wiele firm, które się tym zajmują, bo w artykułach również, które są udostępniane, które dostajemy od tych firm o informacjach, jakie tam się znajdują, potrzebnych niejednokrotnie do tego, aby właśnie zdobyć wiedzę potrzebną. No i można również skorzystać z tych firm, które u nas się reklamują. Także pole do popisu, jeżeli chodzi o Watahę, wataha.no jest ogromne i coraz większe. Przybywa do nas bardzo dużo firm w tej chwili. Ja mam zatrzęsienie głowy, Wojtek też tutaj nie ustępuje jakby informacyjnie niesamowicie, za co Tobie, Wojtku, dziękuję cholernie bardzo mocno. Jakby to powiedzieć, bardzo mocno. <laughs> Tak. I pracujemy naprawdę nad tym, abyśmy mieli tą naszą watachę tutaj w Norwegii sprawnie działającą, z dużą informacją, z dużym wachlarzem informacyjnym, który jest, który będzie i który był cały czas. Mamy już ponad, tak jak ostatnio, Wojtek, już powiedziałeś, nadmieniłeś, że mamy już ponad 5000 artykułów. W tych artykułach naprawdę jest mnóstwo informacji. Co więcej, artykuły, które są stare, znaczy napisane bardzo dawno, czyli w 2017 roku na przykład, no to już je uaktualniamy je o informacje bieżące, także tak naprawdę cała Wataha, cały ten zbiór tej informacji jest cały czas aktualny. Jeśli coś jest jakby nieaktualne, to my to wszystko jakby dopracowujemy i to jest na bieżąco robione, także kupa roboty. Myślę, że dużo też daje Wam radości to, że z jaką prostotą można sobie wszystkie informacje o Norwegii po prostu czerpać. A nie tylko o Norwegii, no bo ostatnio też była informacja, że Władimir Putin wygrywa wybory prezydenckie w Rosji. No tak, trudno nie wygrać.
Takie to jest takie zwycięstwo.
Tak.
No, tak jak Łukasz wspomniał, dużo artykułów nie traci na aktualności, niektóre aktualizujemy, czyli jeśli zmienia się prawo, coś się zmienia, to je aktualizujemy. Są to informacje głównie praktyczne, dotyczące tutaj właśnie prawa, życia w Norwegii. Między innymi ostatni taki artykuł, choć nie stary, a nowy, dopuszczenie przyczepy do jazdy z prędkością 100 km na godzinę. Czy wiedzieliście o tym, że możecie z przyczepą tak szybko jechać? Z tego artykułu dowiecie się na pewno więcej.
Johnny Bravo napisał, czy będzie można dodawać ogłoszenia na waszej stronie, tak jak na mojej Norwegii? Tak jak na mojej Norwegii, tak jak na fin.no, tak oczywiście będziemy, już jest coś takiego jak dodawanie, czego nie ma gdzie indziej, jak dodawanie właśnie wydarzeń, jak dodawanie własnych artykułów, to już jest, tego nie ma nigdzie indziej. No i będzie to, co jest wszędzie indziej, czyli jeszcze dodatkowo będzie taki ogłoszeniak. Oddam za darmo jakieś tam artykuły typu, aha, no dam pracę, to już jest też jeżeli poszukujecie pracy, możecie dać, wystarczy się zalogować na wataha.no, poszukujemy pracy, piszemy ogłoszenie, że poszukuję pracy, chcemy dać komuś pracę, również piszemy, damy komuś pracę, mamy fajną, dużą grupę, która funkcjonuje nieźle całkiem, jeżeli chodzi o dam pracę w Norwegii. No i będziemy chcieli ją skompilować troszeczkę właśnie z naszą stroną, żeby to wszystko współdziałało. No i te oferty pracy mogą napływać cały czas. Jeżeli chodzi o ogłoszenia, kupię, sprzedam, to wszystko jest w trakcie. Także taka jest odpowiedź, Johnny. Myślę, że o właśnie, super. Także właśnie idziemy do przodu, rozwijamy się i patrzymy na zapotrzebowanie, jakie jest. I spełniamy się w formie takiej, że ta nasza Wataha NO to się robi z tego naprawdę fajne, takie fajne narzędzie do tego, aby tutaj fajnie egzystować.
No i a propos pracy i tych ogłoszeń, które będą mogły być zamieszczane lub są już mają możliwość być zamieszczane, pojawiają się też artykuły, na przykład, że rząd ułatwi Ułatwi podjęcie nauki pracującym, czyli poprawę swoich kompetencji, inwestowanie we własne kompetencje i we własny rozwój. O tym w artykule, no oczywiście na Wataha NO, że Lånekassen pracuje nad zupełnie nowym programem pożyczek dla tych, którzy pracują, chcieliby pracować i jednocześnie się dokształcać, czyli na przykład kończyć jakieś kursy. To jest dosyć ważne, myślę, dla nas tutaj, tych, którzy przybyli tu do Norwegii, są jakiś czas na przykład i chcieliby coś zmienić w swoim życiu, zmienić pracę, awansować.
Tak, no i to jest wszystko w dobrą stronę. Również pisaliśmy o tym, jak to zrobić w Polsce, bo jeżeli na przykład ktoś chce być pielęgniarką, no to pisaliśmy o tym artykuł fantastyczny i będziemy mieli jakby kontakt z jedną uczelnią w Polsce. Coś mi się urwało, Wojtek, i chyba w ferworze tej pracy nad stroną, nad backgroundem strony, powiem Ci też, trochę zaniedbuję te kontakty z naszymi rodakami, bo tutaj fajnie się jakby rodzi jakaś fajna taka komunikacja z jedną z uczelni w Polsce, gdzie będziemy mogli naprawdę fajne polecać Wam kierunki rozwoju. I to jest internetowo, jedzie się tylko do Polski na egzaminy, także to jest bardzo mnóstwo możliwości i na to też tutaj właśnie z Lånekassen można wziąć pieniążki. Także rozwój nas samych jest w naszych rękach, to co będziemy robili później, to jest zależne od tego, co zrobimy teraz. Jeżeli zapracujemy, mamy później fajniej. Jeżeli nie zapracujemy, wystarczy nam to, co mamy, też mamy fajnie. Kurczę pieczone, zawsze jest dobrze, słuchajcie.
Wiosna idzie, dużo optymizmu przed
Tak, niedługo zegarki przestawiamy.
Tak. No właśnie kiedy?
Tak.
No właśnie kiedy?
30, nie?
<laughs> No tak, ostatni weekend miesiąca.
Tak.
Z soboty na niedzielę.
Dziękuję bardzo. Z mojej strony to wszystko, Wojtku. Z twojej strony, jeżeli nie, to bardzo proszę, oddaję tobie głos. Ze studia w Rjukan do studia gdzieś w Norwegii.
Nie, Z mojej strony również wszystko. Myślę, że wystarczy tych informacji na dzisiaj. Życzę wszystkim miłego wieczoru i całego nadchodzącego tygodnia.
Miłego wieczoru, trzymajcie się. Do usłyszenia.